Znajdujemy się na terenie Powiatowego Zespołu Kształcenia Specjalnego w Wejherowie, na tle budynku, w którym w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy dwadzieścia siedem przebywały dzieci syberyjskie, zwane też dziećmi cesarzowej Japonii. Te dzieci przybyły w trzech albo nawet mówi się, że czterech transportach do Wejherowa. Łącznie liczba przebywających tutaj potomków była około czterystu dzieci. One przebywały w kilku budynkach, w których właśnie obecnie mieści się Powiatowy Zespół Kształcenia Specjalnego w Wejherowie. Z książki pani Haliny Nowickiej, Tamary Kryłow, wyłania się taki cudowny obraz Wejherowa, który mieszkańcy Wejherowa, którzy wspaniale przyjęli te dzieci. Te dzieci uczęszczały tutaj do szkół powszechnych a, oraz szkół takich zawodowych. Część z nich, tych osób, osiedliła się bądź w samym Wejherowie, bądź w okolicach Wejherowa. Choćby bracia Danilewicze, którzy osiedlili się w Kartuzach. Jeden z nich był bardzo cenionym i uznanym lekarzem, ale również tu na terenie samego Wejherowa kilka osób zawarło związki małżeńskie i dzisiaj mamy kontakt z ich dziećmi albo krewnymi, którzy są potomkami dzieci syberyjskich. O tej historii w Wejherowie, ale myślę, że nie tylko w Wejherowie, za dużo się nie mówiło, ponieważ no, nie była to historia łatwa, powiązana zarówno z Japonią, która wiadomo jaką historycznie rolę pełniła w czasie drugiej wojny światowej. I te dzieci po prostu ukrywały ten fakt, że zostały ocalone z rąk Sowietów i przywiezione do Polski. Kiedy kontakt miałam z tymi osobami, to zawsze mówiły o Wejherowie jak najlepiej. Czas wejherowski dla Haliny Nowickiej, ale nie tylko, był najszczęśliwszym czasem w ich dzieciństwie. I to nawet znalazło swoje odzwierciedlenie w książce, którą pani Halina Nowicka napisała, Spacer po cieniach. Ona ten czas wejherowski rozpoczyna właśnie od tego charakterystycznego zdania. Poza tym moje kontakty z potomkami dzieci syberyjskich to są zawsze nacechowane wielkim wzruszeniem, I wielkim sentymentem do Wejherowa. Wszyscy pytają mnie o pamiątki, o dokumenty związane z dziećmi syberyjskimi. Ja takowych nie posiadam, ale sam fakt, że dzisiaj są tutaj dzieci z niepełnosprawnościami w tych obiektach, no to to pretenduje nas do tego, żeby o tej historii mówić i pamiętać. No i w tej kwestii naprawdę robimy, myślę, sporo, ponieważ tu na terenie naszej placówki znajdują się jedyne tablice pamiątkowe w trzech miejscach. To ja wnioskowałam o nadanie jednej z ulic nazwy Dzieci Syberyjskich i szczęśliwym trafem mieści się ona tuż przy naszym przedszkolu specjalnym, które rozpoczyna jakby drogę do wszystkich naszych budynków. Byliśmy też w dwa tysiące dziewiętnastym roku organizatorem międzynarodowej konferencji o dzieciach syberyjskich. Wtedy też nawiązaliśmy kontakt z potomkami nie tylko z Polski, ale ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady. Odwiedziła nas wtedy córka pana doktora Jakubkiewicza, który, jak z tej historii wiemy, wraz z Anną Bielkiewiczówną po prostu zajęli się organizowaniem pieniędzy i samym transportem dzieci do Wejherowa. Także czujemy się spadkobiercami tej historii i staramy się, żeby ona docierała do coraz szerszych kręgów społeczeństwa. Dyplom przyznany przez ambasadora Japonii w dowód uznania i zasług, które Powiatowy Zespół Kształcenia Specjalnego w Wejherowie poczynił na rzecz upamiętnienia historii dzieci syberyjskich.